Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na E pięćdziesiąt. Bohaterem bitwy jest gracz o niku Ide_Zmienic_Nick. No to właśnie, to może jakieś pomysły dla naszego bohatera, jeżeli chodzi o nick, na pewno się przydadzą. Linia Zygfryda, Szturm, losowanie na topce, układ amunicyjny, a zwykłe pociski są, pełnokalibrowe są, a eki są. Kamuflaż jakiś jest. Cheaty, jak widzieliśmy, też są. <laughs> Oddalanie, mocne oddalanie kamery. No to to już na pewno jest. Czy coś więcej? Tak, z tego co widziałem, to jeszcze jest ym, przy, większy zoom. Ale nie wiem, może to po prostu ten zoom standardowy. Ja z niego nie korzystam w grze, ale on jest dopakowany troszeczkę od jakiegoś dłuższego, dłuższego czasu. No zobaczcie, jaki zoom. O proszę, o, ja, ja z takiego nie korzystam, bo i tak nie potrafię na taką odległość strzelać. O tak, ale nasz bohater przeszkadza mi po prostu ten większy zoom, nie umiem z niego korzystać. Kiedy coś podjedzie blisko, to wtedy, to wtedy po prostu mam problemy z szybkim przestawieniem się na zwykły, zwykły celownik, zwykłą odległość, zwykłą poprawkę. No i cóż, ale jeżeli ktoś potrafi z tego korzystać, to może naprawdę fajne, fajne wyniki porobić, strzelając gdzieś tam na odległość. Zobaczcie, z daleka bite mm, lighty, medy i bez spota. Ja myślę, że ten Eltek po prostu e, nie miał optyki, nie ma załogi może w ogóle, albo jeździ tylko na lornetce, bo nasz bohater nie został wyświecony. A nie sądzę, żeby nasz bohater jeździł bez żarówki. No właśnie, to tak trochę byłoby słabo, nie? Ale cóż, no na razie nasz bohater bardzo zachowawczo zachowuje H P, ale zachowuje się, jakby grał na drugiej linii, nawet i z trzeci go tutaj wyprzedził. Jest, żarówka jest. I z trzeci go wyprzedził. Natomiast tutaj mamy Carnevona, który bardzo ochoczo postanowił stracić H P. A nasz bohater dalej na drugiej linii i z trzeci z przodu. No, trochę, trochę tak, trochę słabo, no. Cóż, jest side scrap. Nasz bohater pokazuje wszystkie style walki. No tak, szuka przestrzału, szuka swojej przestrzeni, swojej niszy. niszy. <laughs> O, każdy w wocie szuka swojej niszy. Taka jest prawda. Taka jest prawda. I tak.
No ale nie można przeszkadzać siedemset trójce, no właśnie. I wyjechał taki obiekt dwa sześć trzy, wkleił porządną pestkę i tyle. T pięćdziesiąt cztery próbujący się sajdować, no ale on też jakiegoś wielkiego damage'u w tym momencie, w tym momencie nie zrobił. E, Szymon? Szymon? Czy tak to on miał? Nie widzę. Wyjeżdża znowu ten obiekt. No ale teraz nasz bohater jest już przygotowany, nie przepycha się z sojusznikiem z tyłu, ale ładny strzał w teksturkę. Ładny. Dobrze, że ten I S trzeci nie trafił, obiekt dwa sześć trzy, e, znaczy trafił, to obiekt dwa sześć trzy również trafił, ale nasz bohater odpowiednio ustawiony, albo po prostu przeciwnicy nieudolni. Albo jedno i drugie. No dobra, mamy trzy tysiące sto obrażeń. No i mamy załadowaną amunicję premium, no bo tak, bo obiekt dwa sześć trzy to już trzeba, nie? A przecież można mu pocisnąć z H E ków! No nie wiem, nie wiem, czy taka zabawa z tym obiektem dwa sześć trzy jest sensowna. Na szczęście on nie ogarnia. On powinien strzelać w wieżę, nie w kadłub przede wszystkim. I wtedy byłoby już... O, zobaczcie to, a ta... No i był wskaźnik na zielono, ale przeciwnik się ruszył. Myślę, że strzelanie się z obiektem dwa sześć trzy nie jest sensowne. Może, można byłoby znaleźć e, inną trasę. O, teraz przeciwnik zajęty, można mu wkleić pestkę. Hmm. Trzeba po prostu znaleźć swoją drogę do sławy. No i ten pięćdziesiąt T P przyczynia się na pewno do sławy naszego bohatera. Tak. O, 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 mam, mam wspaniały pomysł na nick naszego, naszemu bohaterowi. Ehm, dla naszego bohatera niszowy wojownik. O, tak, to, to będzie, to będzie na pewno bardzo dobry nick. Ja swojego niku na razie zmieniać nie zamierzam. Myślę, że addept brzmi bardzo dobrze. <laughs> To już jest pewna marka. Słaba, ale marka. O, tak, tak. I czekamy. Nasz bohater troszeczkę osamotniony. Zobaczcie, jak nasi bardzo cofnięci. Jak ktoś troszeczkę odwróciło, prawdę mówiąc. Ładne, ładne wyczekanie Isa trzy. Isa trzeciego nawet. E, odwróciło. Powinniśmy atakować tak, a teraz się odwróciło tak. <laughs> O, śmiesznie, śmiesznie to wygląda. Oni zajęli nam spawna. Jedynkę. A my im zajęliśmy, no niewiele im zajęliśmy, bo nawet do miasta nie wjechaliśmy tak naprawdę. No nasz bohater próbuje teraz samotnego rajdu miastem, ale czołgi w mieście to wiadomo, to już nie jest to. Tu nawet piechota potrafi go, e, taką dywizję pancerną zmasakrować. No i tak, trzeba się wycofać na z góry upatrzoną pozycję. Mamy typa sześćdziesiątego pierwszego i jest wyrównana wojna. Bo to nie jest bitwa, to jest wojna. Przydałoby się wsparcie, ale <laughs> no właśnie. Nasi się, nasze T D ki od, od K trzy raczej się nie ruszą. Centurion również nie wykazuje takiej chęci. Najłatwiej byłoby cisnąć miastem w tym momencie, a atakować trzeba trzy minuty do końca. Przydałoby się tu wsparcie. Jest U D z tyłu, jest Pantera i jest typ sześćdziesiąty pierwszy. Groźny przeciwnik. Ale tak jak mówiłem, na miejscu naszego bohatera, naszego bohatera już bym dawno zmienił miejscówkę i spróbował zaatakować inną uliczką. To nasz bohater powinien prowadzić atak, bo nasi sojusznicy są mocno pokiereszowani, a, a nasz Nikuś ma jeszcze zapas H P. A jest typ sześćdziesiąty pierwszy, trafiony chyba ten garnek. No jednak to działo robi robotę. E pięćdziesiąt jest bardzo przyjemnym czołgiem, jeżeli chodzi o to. Świeci się S T R V, trzeba go jak najszybciej zmasakrować, żeby naszych, naszych tam nie powystrzelał. Jest Pantera, zobaczcie jaka pełna, pełniuśka i typ sześćdziesiąty pierwszy, ale on ma małe działo. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, że on ma małe działo. Jeżeli będzie się tak wychylał, możemy iść cios za cios z nim. No chyba że wyjedzie Pantera na naszym przeładowaniu i wtedy będzie ciężko. No zobaczcie, jednak nasi sobie jakoś radzą. Odważnie atakują miasto. Pozbyli się tego T D K z prawej strony i teraz agresywnie próbują wygrać bitwę. I to chyba się uda. A uda się, jeżeli nasz bohater po prostu weźmie na siebie teraz ciężar ewentualnych ciosów, nie będzie się bał wyjeżdżać, przyjąć właśnie jednej peski, może i drugiej. Oczywiście trzeba uważać, Carnarvon e, chyba jest na wykończenie, więc można po niego pojechać, ale nie w ten sposób. No już teraz nie ma szansy, żeby gdziekolwiek pojechać. Trzeba uważać, trzeba się skryć.
Każdy czołg może nas teraz zniszczyć. Ale trzeba próbować zwyciężyć w bitwie. Tylko minuta została. A wynik jest całkiem przyjemny, więc do ataku, do ataku. Dobrze, bardzo dobrze nawet. I teraz wszyscy na Carnarvona, wszyscy na Centuriona. Nie można się zastanawiać, Centurion jest na ogryzku i na ten ogryzek nasz bohater chyba chciał zapolować, żeby on nie uciekł. Bo do Carnarvona jest po prostu bliżej i on jest za chwilę w kleszczach wzięty, no i udało się. Udało się dzięki temu, że nasi postanowili w końcówce zaatakować, mimo że mieli małą ilość H P. Także brawa dla nich. Nasz bohater jak zwykle na trzeciej linii. <laughs> Okej. O, czaił się trochę, czaił, no. Ale swoje ustrzelał. A ile? To zobaczymy za chwilę. Padła masterka. Padła stalowa ściana. Duży kaliber, Top Gun. osiem tysięcy dwieście obrażeń. Bardzo ładnie. siedem fragów. tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć expa. Pięknie, pięknie. A ja tak chwaliłem nasz team, a zobaczcie. Skorpion. Bardzo ładnie. <laughs> Eltek, Isu. Obiekt siedemset trzy, z którym się nasz bohater przepychał. No pięknie. I z szósty. Pięknie. E, Skoda T pięćdziesiąt. E, sześćset dziesięć. No nie, no nie, no nie, no. no. Wszystko, co mówiłem, to należy wyrzucić do kosza. Oprócz tej, tego ataku w końcówce. No tam wtedy no, odwaga się załączyła i nagle P czterdzieści cztery ruszyło, e, U D S ruszył e, <laughs> e, i nasz bohater przede wszystkim ruszył. <laughs> Także śmiesznie to trochę wygląda. No ten U D S był najpoważniejszym wsparciem, a tak poza tym to, to ta bitwa tak naprawdę powinna się skończyć wcześniej i wcześniej zdecydowanym zwycięstwem. U przeciwnika nie jest lepiej, e, więc no po prostu, po prostu jakość graczy w tej bitwie była słaba. I nie zmienia tutaj <laughs> tego e, nasz bohater, bo nasz bohater też był słaby. O, co to jest? Tam osiem tysięcy dwieście. Zablokowane przez pancerz tysiąc osiemset dziesięć, no ale to przypadkiem. Dwa wyspotowane pojazdy, asysty praktycznie nie ma. Wszystko robione na trzeciej linii, ale to tego nie widać tutaj w statystykach. <laughs> No dobra, udała się bitwa. Udała się troszeczkę, udał się team e, sojuszniczy, wrogi również się udał i dlatego mamy tak, a nie inaczej na tych screenach końcowych. No nie, to nie screeny. Okej. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.